Dzień dobry wieczór, jest 16 dzień sierpnia, do końca roku pozostało 137 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Ambroży, Emil oraz Roch. Wszystkiego najlepszego dla Was. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu.
Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska.
Rok 1919. Wybuchło pierwsze powstanie śląskie. Wystąpienie zbrojne zorganizowane przez Polską Organizację Wojskową Górnego Śląska, mające na celu przyłączenie Górnego Śląska do Polski. Rozpoczęło się z rozkazu Maksymiliana Iksala lub osoby z kręgów dowódcy POW Górnego Śląska, wbrew woli rządu polskiego i Wojciecha Korfantego w północnej części powiatu pszczyńskiego, w nocy z 16 na 17 sierpnia 1919 roku i trwało do 24 sierpnia tego samego roku. Powstańcami niezadowolonymi z terroru i represji niemieckich dowodził Alfons Grzebniok. Powstanie objęło powiaty katowicki, lubliniecki, pszczyński, rybnicki, tarnogórski oraz część raciborskiego. Zaangażowanie militarne od 14 lutego 1919 roku w wojnę z Rosją sowiecką na wschodzie Polski uniemożliwiło rządowi poparcie tego powstania. Dlatego zakończyło się one przegraną i ucieczką powstańców przed represjami na teren Polski. W 1920 roku wybuchło drugie powstanie śląskie. Rok 1943. Niemcy rozpoczęli ostateczną likwidację getta żydowskiego w Białymstoku. W getcie wybuchł bunt. Plan powstania opracował Daniel Moszkowicz. Zakładał on następujące zadania. Grupy bojowe wystąpią zbrojnie po raz pierwszy o godzinie 10 rano. W każdej fabryce winna znajdować się grupa samoobrony w ostrym pogotowiu. Główne jednak siły bojowców winny napaść na faszystów przy najsłabszym odcinku parkanu otaczającego getto na Smolnej. W tym miejscu należy przerwać pierścień wroga i oczyścić drogę do ucieczki masie pędzonej przez zbirów hitlerowskich. Z tego właśnie punktu położonego przy Smolnej prowadzi najkrótsza droga do lasu. Dla osiągnięcia stąd sił nieprzyjaciela należy jednocześnie zaatakować Niemców w czterech innych miejscach, a mianowicie na Fabrycznej, Nowogródzkiej, Chmielnej i Ciepłej, to znaczy wzdłuż całego terenu zbornego, na którym spędzeni są Żydzi z getta. Długość tego obszaru wynosi około kilkuset metrów.
W ostatecznej akcji likwidacyjnej udział wzięły 3 bataliony żandarmerii. W nocy z 15 na 16 sierpnia 1943 roku getto zostało otoczone 3 kordonami. W akcji udział brała również artyleria i czołgi. Niemcy, nauczeni doświadczeniem z likwidacji powstania w getcie warszawskim, obsadzili również fabryki. Akcja rozpoczęła się rano 16 sierpnia. Żydzi mieli przenieść się na drugą stronę rzeki Białej. Istniały tam jedynie zabudowania drewniane, w których opór byłby bardzo utrudniony. Niemcy nie chcieli, aby murowane domy stały się punktami oporu żydowskich bojowników. Plan Moszkowicza nie został wykonany. Silny ostrzał, szczególnie w miejscu utworzenia wyłomu w parkanie, oraz brak amunicji zmusiły powstańców do wycofania się. Żydzi byli uzbrojeni jedynie w 25 karabinów i około 100 pistoletów. Walki trwały jeszcze w niewielkich punktach oporu. W tym czasie mieszkańcy getta zostali przepędzeni do dzielnicy Białostoczek, gdzie zostali załadowani do wagonów. Walka w getcie trwała jeszcze kilka dni. Akcja likwidacyjna zakończyła się 20 sierpnia 1943 roku. Mienie pozostawione przez mieszkańców getta zostało przejęte przez niemieckie władze. Mieszkania zaś posłużyły do zakwaterowania osób wysiedlanych z rejonu Białowieży. Co najmniej 30 tysięcy białostockich Żydów zostało wywiezionych do obozów zagłady w Treblince i obozu Auschwitz-Birkenau.
Część druga. Kartki z kalendarza Świat.
Rok 1941. Józef Stalin wydał rozkaz numer 270, który nakazywał żołnierzom i komisarzom walczyć do końca pod groźbą śmierci dla nich i kary pozbawienia wolności dla ich rodzin. Rozkaz numer 270 z 16 sierpnia 1941 Ludowego Komisarza Obrony Józefa Stalina. Rozkaz nakazywał żołnierzom i komisarzom Armii Czerwonej walczyć z Niemcami do końca pod groźbą śmierci dla nich i kary więzienia dla ich rodzin. Najważniejsze punkty rozkazu numer 270. Każdy, kto usuwa dystynkcję w czasie bitwy i poddaje się, powinien być uznany za dezertera, którego rodzina zostanie aresztowana jako rodzina łamiącego przysięgę wojskową i zdrajcy ojczyzny. Tacy dezerterzy mają być rozstrzeliwani na miejscu. Wszyscy, którzy znaleźli się w okrążeniu, mają walczyć do ostatku i próbować dotrzeć do własnych linii. Ci, którzy wybrali poddanie się, powinni być zlikwidowani za pomocą wszelkich środków, zaś ich rodziny pozbawione zasiłków i pomocy państwa. Dzielnych i odważnych nagradzać bardziej wydatnie.
Rok 1942. Rozpoczęła się korsarska operacja Wunderland niemieckiego ciężkiego krążownika Admiral Scheer. Dnia 16 sierpnia 1942 roku Admiral Scheer opuścił swoją bazę w Narwiku z zamiarem atakowania alianckiej żeglugi dostarczającej zaopatrzenie dla ZSRR. Dowódcą jednostki w trakcie tej operacji był komandor Mentzen Bochlen. 19 sierpnia okręt dotarł na Morze Karskie. Następnego dnia wodnosamolot z krążownika zameldował o obecności trzech małych konwojów, które jednak nie zostały zaatakowane z powodu zalodzenia oraz złych warunków meteorologicznych. 25 sierpnia niemiecki okręt ostrzelał radziecką bazę polarną na przylądku Upragnionym, między innymi uszkadzając budynek z radiostacją. Tego samego dnia krążownik natknął się na radziecki lodołamacz Aleksandr Sibirakow. Zbliżawszy się do jednostki, okręt niemiecki wywiesił amerykańską banderę, sygnalizując jednocześnie japońską nazwę Sisiyama. Radziecki okręt, przejrzawszy podstęp, nadał przez radio komunikat informujący o obecności wrogiej jednostki na tych wodach, jednocześnie otwierając ogień do napastnika z trzech dział kalibru 75 mm. W wyniku walki, jaka się wywiązała, radziecki lodołamacz zatonął. Część załogi lodołamacza zginęła w walce, część dostała się do niemieckiej niewoli. Tylko jeden radziecki marynarz dotarł do bezludnej wyspy Biełucha i został później uratowany przez Rosjan. Po północy 27 sierpnia admirał Scheer ostrzelał bazę radziecką Dixon, niszcząc uzbrojony parowiec SKR-19 Dzierżniew i przygotowując się do wysadzenia desantu w celu zdobycia dokumentów. W trakcie ostrzału krążownik wystrzelił około 100 pocisków 280 mm. Obronę portu oprócz lekkich dział stanowiły dwie armaty polowe kalibru 152 mm, tworzące baterię numer 659, które podjęły ostrzał krążownika z odległości około 6 km, wystrzeliwując 43 pociski, z których część upadła w pobliżu celu. Wbrew powojennej propagandowej wersji mówiącej o uszkodzeniu Admiral Scheer, radzieccy artylerzyści nie uzyskali trafień, lecz ostrzał spowodował odstąpienie krążownika od desantu i następnie jego odejście. Admiral Scheer powrócił do Narwiku w dniu 30 sierpnia, kończąc tym samym nieudaną operację. To wszystko na dziś, bardzo dziękuję za uwagę, jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkie i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.